Aleksandra Kosturska, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Stacja Kultura. Śpiewające zające, dlaczego nie? W Żarkach Średnich wszystko jest możliwe. Zapraszam Państwa na relację z pierwszego spotkania rodzin muzykujących zająców. Przegląd artystyczny, zajęcze uszy, wspólna biesiada to wszystko miało miejsce w świetlicy wiejskiej w Żarkach Średnich 12 października. Odbyło się wówczas pierwsze w historii spotkanie muzykujących rodzin zająców. Pomysł na zrobienie takiego spotkania zrodził się z faktu, że nazwisko Zając jest często spotykanym wśród muzyków z zespołów ludowych. Wprawdzie nie tylko nazwisko łączy okoliczne zespoły, a zamiłowanie do muzykowania. Impreza była typowo kulturalna, a rozpoczęła się chwilę po godzinie 13.
No, program jest taki, tak jak już początkowo myśmy rozpoczęli o godzinie 13 z minutami. <clears throat> Było to przedstawienie wszystkich zespołów, prezentacja zespołów, skąd przyjechali, kim są, przedstawienie gości zaproszonych, bo mamy taką grupę gości zaproszonych i następnie odbyło się ślubowanie zespołów. Stąd właśnie te nasze uszy, które mamy w tej chwili, <laughs> to było nasze ślubowanie, odpowiednia rota była i po prostu pani Małgosia nas, jako nasza swatka, <laughs> ukoronowała tymi właśnie <laughs> uszami.
Zorganizowanie spotkania muzykujących rodzin zająców kosztowało trochę wyrzeczeń, lecz było warto.
Praktycznie nie było to ciężko zorganizować, no, trochę wymagało takiego po prostu przygotowania organizacyjnego, program, porządek tej imprezy, żeby był jakoś tak normalnie uporządkowany. Poza tym, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, bo to jednak potrzeba było trochę finansów, zaoszczędziliśmy troszkę pieniędzy na <clears throat> swoich wydatkach zespołu, który mamy od Regionalnego Centrum Kultury i Sportu w Pieńsku. Zaoszczędziliśmy, mamy sponsorów, no i po prostu tak wspólnymi siłami zorganizowaliśmy.
Zespoły ludowe na Dolnym Śląsku są bardzo zróżnicowane.
No jak sama nazwa głosi, zespół Podolanie, no z Kresów. Pierwszymi paniami, które założyły ten zespół, to były takie starsze panie, które przyjechały z Kresów, konkretnie z Podola. I założyły taki zespół, nazywały się zespół Podolanki. No i te panie tak śpiewały takie różne pieśni o tej tęsknocie tam za tym wszystkim, za tym życiem tam, no tęsknili jednak, takie piękne pieśni śpiewały. No i ja tam się zapisałam do tego zespołu jeszcze jako, no nie młoda, ale już taka starsza też dziewczyna, ale moi rodzice tylko stamtąd pochodzą. I te panie śpiewały takie piosenki o tej tęsknocie, jak powiedziałam, nie? Ale z biegiem czasu zespół się po prostu rozwinął i doszły nowe, nowe, nowe panie, doszły panowie, zrobiliśmy kapelę, no i teraz nazywamy się Podolanie, jeździmy, śpiewamy. No i tak uczestniczymy w różnych imprezach.
Spotkanie muzykujących rodzin Zająców jest wyjątkowe z wielu względów, między innymi dlatego, że jest właściwie jedyną okazją do wspólnego spędzenia czasu.
Ta impreza, na którą dzisiaj żeśmy przyjechali, to jest pierwsza taka impreza, która ma, że po prostu spotykają się zespoły ludowe ze sobą. Bo my jako zespoły ludowe to jesteśmy jako jedna rodzina. Jedna rodzina, lubimy się bawić, zapraszamy się wzajemnie do siebie i śpiewamy, i przekazujemy sobie na przykład różne tradycje.
W samych zespołach najważniejsi są ludzie.
W naszym zespole są wyjątkowe dziewczyny. To są takie dziewczyny, że jak tylko rzuci się hasło, że robimy to czy tamto, przychodzą, pracują, pomagają, nie marudzą. No i to, że są takie chętne, że się uczą. Nie śpiewamy z kartek, śpiewamy wszystko z pamięci. No i wspólnie się lubimy bawić.
Na imprezę został zaproszony burmistrz Pieńska pan Jerzy Strojny. Jak reszta uczestników był bardzo zadowolony ze spotkania.
Jak Państwo widzicie na górze świetna zabawa, świetnie impreza przygotowana. Ogromnie się cieszę, że jest to na terenie naszej gminy. Kultywacja tej muzyki ludowej ma tutaj ogromną historię i myślę, że zespół Żarki pokazał to jak z najlepszej strony.
Kultywacja tradycji ludowych jest niezwykle istotna z wielu względów.
Nie odkryję przysłowiowej Ameryki, ale wszyscy dobrze wiemy, że ludność zamieszkująca naszą gminę, ale generalnie cały tutaj region, to splotek różnych regionów, nie tylko Polski, ale przecież i Białoruś, Litwa, Ukraina. I każdy przyjeżdżając tutaj na tak zwane ziemie odzyskane, przywoził ze sobą tą kulturę, którą tam gdzieś pozostawił w domu. I cieszę się, że ludzie się organizują, właśnie przekazują to z pokolenia na pokolenie, aczkolwiek ze smutkiem stwierdzam, że no, nośniki nowoczesne, media, jakie są przede wszystkim internet, programy komputerowe wszelkiego rodzaju, no zachwycają młodzież bardziej jak powiedzmy ten rodzaj muzyki, ten rodzaj zabawy. Ale mamy i młodzieżowe zespoły i jest to na pewno nie muzyka dla każdego słuchacza, ale cieszymy się, że pewna część naszej społeczności kultywuje tą tradycję, pokazuje te zwyczaje, bo to nie tylko śpiewanie, ale przecież to i gotowanie, potrawy, pewne tradycje przedstawianie na różnych imprezach z okazji różnych uroczystości, a takich w naszej gminie jest wiele.
Proszę Państwa, wystarczy popatrzeć na to wszystko, na tych ludzi starszych, którzy są zadowoleni z życia, którzy wyjeżdżają, na emerytów, na rencistów, którzy grają z zapałem, śpiewają też z zapałem. I to jest przepiękne, to jest przepiękne. No i myślę, że będzie to trwało jeszcze dłużej. Są nowe zespoły, dołączamy tak jak my, dopiero będziemy miały 5 lat istnienia, Górnołużyckie Błękitne Kamizelki. Także no, jest kupę zespołów z wieloletnią tradycją. No i myślę, że to jest super, to jest fajne. Trzeba się przekonać, trzeba być tutaj, trzeba się przekonać o tym wszystkim, jak jest fajnie.
W tej chwili ten świat się robi taki zamknięty. Ludzie zamykają się w domach, nie wychodzą, a jednak muzyka ludowa to pobudza ludzi do życia, do śpiewania i inaczej się czujemy, jak sobie pośpiewamy raz na ludowo, wesoło. Po prostu zespoły ludowe to jest taka wesoła, miła brać.
Przegląd artystyczny zespołów trwał do około godziny 17, lecz impreza trwała o wiele dłużej. Na spotkanie zjechało się aż 9 zespołów ludowych.
W tej chwili jest na tej imprezie 9 zespołów. 5 zespołów jest takich, w których są rodziny Zająców. Najdalej to jest zespół Boduszków. On spoza Wrocławia tam wyjechał, także dość daleko jest. Poza tym <clears throat> są tutaj Jeleniogórzanie, są zespół Jarzębina z Korzenic, <clears throat> jest i Gryfowianie są, Kwiatowianki są, Olszaniacy.
Podczas spotkania muzykujących rodzin Zająców wszyscy doskonale się bawili.
No czuję się <laughs> znakomicie jak zwykle, przecież to w końcu jakby mój matecznik, Żarki Średnie. Oczywiście powiem szczerze, nie konsultowałem tej dzisiejszej imprezy tutaj z panem Edwardem Zającem. Nie spodziewałem się, że ona będzie miała taki rozmach. Dlatego jadę teraz szybciutko na chwilę do domu i za godzinę przyjadę z małżonką i mam nadzieję, że już będę się bawił tutaj do późnych godzin wieczornych. A główny organizator, pan Edward Zając, on zapowiadał, że bawimy się do białego rana, czyli do niedzieli.
Wszyscy członkowie zespołów ludowych mają nadzieję, że spotkanie muzykujących rodzin Zająców przerodzi się w tradycję i w przyszłości będą miały miejsce następne. Zgorzeleckie Kino Pozanowa szykuje niespodziankę dla miłośników kina niezależnego. Już niedługo odbędzie się pokaz filmu offowego, który w Lubaniu na każdym seansie gromadził komplet widzów.
19 października już zapraszamy na prapremierę pokazu filmu pod wieloznaczącym tytułem Good Luck and Good Fuck, który miał swoją premierę w Lubaniu, ponieważ produkcja jest właśnie ekipy z Lubania i z racji sąsiedztwa będziemy mieli przyjemność już 19 zaprosić oczywiście telewizów telewizji Tomków na projekcję i spotkanie z autorami.
Pomysł na film zrodził się w Bartoszu Mareszka już kilka lat temu, ale dopiero teraz udało się go zrealizować. Warto wspomnieć, że w samej produkcji uczestniczyli tylko przyjaciele i znajomi autorów filmu. Fabularnie oczekiwać możemy dużej ilości akcji przy jednoczesnej sporej dawce humoru.
Cały dochód ze sprzedaży biletów jest przeznaczony na ratowanie życia Kamila.
Jeżeli więc mamy 18 lat, to z całą pewnością warto 19 października wybrać się do kina i poświęcić 80 minut, aby zapoznać się z tą niezależną produkcją.
Festiwal Hałda Jazz 2013 uważamy za otwarty.
Uważamy za otwarty.
Hałda Jazz to już tradycja Bogatyni. 10 października rozpoczęła się tegoroczna, już szósta z kolei edycja festiwalu. W tym roku gwiazdami występującymi na deskach w Bogatyńskim Ośrodku Kultury był m.in. zespół Schofar, który w swej twórczości nawiązuje do muzyki chasydzkiej, interpretując religijne pieśni żydowskie.
I skoro są tacy ludzie jak my, którzy robią to z własnej potrzeby jednakowoż, to też liczymy na odbiorców, którzy będą czytać jakby nasz język, ponieważ jakby wierzymy, że nasz przekaz jest szczery. To chyba dzisiejszy koncert był fajnym takim przykładem tego, że niekoniecznie musimy grać dla bardzo wybranej publiczności, bo trochę sobie dzisiaj zażartowałem, że trochę się straszę naszą muzyką, że nasza muzyka jest stworzona dla tej wybranej publiczności.
Zespół Schofar wystąpił w sobotę 12 października. 13 natomiast od godziny 20 mury Ośrodka Kultury swą twórczością wypełnił sam Leszek Możdżer. Tegoroczna edycja była mu szczególnie bliska sercu ze względu na nawiązanie do miłości.
No, lata z zespołem Miłość to były lata, które mnie ukształtowały, które zbudowały właściwie całą moją filozofię uprawiania sztuki i dały mi no, taki największy chyba ładunek na życie, bo tam naprawdę czuliśmy się, że jesteśmy w stanie zmienić cały świat i gdzieś tam tą energię, którą nauczyłem się czerpać z muzyki wtedy, no, do dzisiaj niosę w sobie.
Każdy z muzyków występujących na bogatyńskiej scenie był zachwycony tamtejszą publicznością. Bardzo istotne były emocje, które można było odczuć.
Publiczność była zaskakująco dobra, to znaczy ona bardzo dużo dawała z siebie, bo często się zdarza tak, że publiczność bardzo dużo chłonie. Teraz ostatnio grałem taką trasę właśnie na Słowacji i w Czechach i tamta publiczność bardzo dużo zabierała energii, jakby nie dając wiele w zamian. Natomiast tutaj publiczność czułem, że bardzo mnie inspiruje i oprócz tego, że chłonie energię, to też bardzo dużo oddaje.
Ale ta energia zawsze jest. I tutaj na przykład wiedziałem, że jakby jest przyjmowana ta muzyka, także to było super.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnego już za tydzień. Do zobaczenia.